Muminek wróżbitą.
Ten ranek niczym się nie różnił od innych poranków w Dolinie Muminków. Jednak jak się wkrótce przekonamy, w Dolinie Muminków żaden dzień nie jest podobny do innych. Chociaż nie jest niczym nowym fakt, że Ryjkowi coś się właśnie śni.
Muminku, nie uniosę aż tak dużo.
Proszę, twoja kawa.
Dziękuję bardzo.
Tak? Otwarte.
Dzień dobry, tato Muminka. Dzień dobry, mamo Muminka.
Dzień dobry, migotko.
Muminek jest w swoim pokoju.
W takim razie pójdę od razu na górę. La, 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 la.
Ehe, wygląda na bardzo zadowoloną.
Rzeczywiście, wiesz, ona jest taka milutka.
Proszę.
Dzień dobry, Muminku.
Dzień dobry, co słychać? Bardzo wcześnie przyszłaś.
O, co robisz?
Przepowiadam przyszłość z kart.
Przyszłość? To dobrze, że przyszłam tak wcześnie. Będziesz mógł mi powróżyć?
Tobie? No dobrze, najpierw przełóż karty dwa razy.
Dwa razy. Raz, dwa.
Teraz oddaj mi połowę talii,
Tak, proszę.
a resztę znów przełóż dwa razy.
Raz, dwa.
Teraz dotknij nosem kart i skup się. Musisz się bardzo mocno skupić.
Dotknąć nosem, bardzo się skupić.
<laughs> Już! A teraz podaj mi trzy karty z góry, tylko szybciutko.
To tak przepowiada się przyszłość?
Oczywiście. No więc spotkało cię coś bardzo miłego.
Tak?
Może miałaś miły sen?
Tak, czy wiesz, co mi się śniło? Opowiedz mój sen.
Może, że ktoś dał ci coś ładnego?
Fantastyczne! Tak właśnie było. Naprawdę umiesz wróżyć.
Właśnie to ci się śniło?
Tak, obudziłam się w momencie, kiedy powiedziałeś, że dasz mi prezent. Co zamierzałeś mi podarować, Muminku?
Nie wiem, co robię w twoich snach, migotko.
Więc dowiedz się z kart.
Nie, ja tylko żartowałem. Nie umiem wróżyć.
Ale szumiesz, właśnie to zrobiłeś. No nie bądź taki.
To był zupełny przypadek.
Przestań, możesz jeszcze raz spróbować.
To nie jest takie proste.
Muminku! Muminku! Muminku!
O co chodzi, Ryjku? Skąd taki pośpiech?
Chodź ze mną, Muminku, szybko!
Dobrze, ale...
Jeżeli tak mało interesuje cię mój prezent, to sobie idę. I to natychmiast.
Nie, zaczekaj!
Lepiej niech sobie idzie.
Nie odchodź jeszcze, migotko!
Słuchaj, miałem sen, że robiliśmy razem interesy.
My robiliśmy interesy?
Tak, i zarobiliśmy ogromnie dużo, dużo pieniędzy.
Tej nocy wszystkim coś się śniło.
Pójdziesz ze mną, prawda, Muminku?
Ale co miałbym robić?
Posiadam eliksir młodości przekazywany w mojej rodzinie z pokolenia na pokolenie. Będziemy go sprzedawali. Sprzedamy tej substancji całe mnóstwo. Wtedy będziesz mógł coś kupić migotce i będzie szczęśliwa.
O.
Wiesz, wypróbujemy go na naszym starym paszczaku. O, ciężko pan pracuje, panie paszczaku.
Witajcie, kochani. Co, przyszliście pogawędzić?
Czasami trzeba z ludźmi pogawędzić.
<laughs> Dawno się nie widzieliśmy, panie Paszczaku.
Jak to? Spotkaliśmy się wczoraj, nie pamiętasz?
Tak, rzeczywiście spotkaliśmy się.
Muszą boleć pana plecy od tego ciągłego schylania się.
Nie, właściwie nie, nic nie boli, gdy człowiek robi to, co lubi.
Jednak wolałby pan być troszeczkę młodszy, prawda?
Ja? Młodszy? <laughs>
Właśnie, niech pan pomyśli, jak to pięknie było, kiedy był pan młody.
Eee, jak było?
Mamy eliksir młodości. Sprzedamy go panu wyjątkowo tanio.
Znów być młodym? Znów przechodzić przez to wszystko, przez te zmiany nastrojów, nieprzespane noce i tym podobne. A nie, dziękuję, absolutnie nie. Jest mi dobrze tak, jak jest.
E, e, ach.
Biedny Paszczak musiał mieć bardzo nieprzyjemną młodość.
Zapomnij o nim, znajdziemy innego klienta.
Innego nie przychodzi mi do głowy nikt, komu byłby potrzebny twój eliksir.
Jest wspaniały.
Ale wszyscy wydają się zadowoleni ze swego życia i nikt nie skarży się na swój wiek. Ech. Ryjku, czy ten twój eliksir w ogóle działa?
Oczywiście, Muminku, musi działać.
Słuchaj, Ryjku, a może powinniśmy najpierw go sami na sobie wypróbować? Zastanów się, czy nie tak właśnie powinniśmy postąpić.
Hmm? Hmm. O nie, ja na pewno nie spróbuję.
Pewnie, że nie. A poza tym, kto chciałby być młodszy? Ja chcę być starszy, o ile w ogóle chciałbym coś zmieniać.
Hej, witaj. Czy tam ktoś jest? Uuu. On przynajmniej jest stary. Dzień dobry. Halo? Uuu. Jest tam ktoś?
Czy ktoś mnie wołał?
Bardzo przepraszam, jestem Muminek.
Co takiego?
Muminek!
Kiedy?
Jestem Muminek!
Doprawdy? Boże Narodzenie, no to wesołych świąt.
Słuchaj, mamy eliksir młodości, może chciałbyś go wypróbować?
Mów głośniej, nie rozumiem, dlaczego nagle wszyscy dookoła zaczęli bełkotać.
Eliksir młodości! Mamy eliksir młodości! Czy chciałbyś go wypróbować i stać się znowu młodym?
Chcesz mi dać darmową próbkę? Nigdy jeszcze nie odmówiłem. Doskonałe, cokolwiek to jest, to jest to dość silne, trzeba przyznać. Wspaniałe, cudowne, cudowne.
Czy on się teraz odmładza?
Zdaje mi się, że go to uśpiło.
Może niepotrzebnie dodałem do tego ziółek babci.
Teraz już chyba mogę iść do domu.
Wykluczone, w interesach trzeba działać bez przerwy.
Hmm?
A co to za namiot?
Hmm?
Hmm. Bardzo pana przepraszam, proszę powiedzieć, co tu się właściwie dzieje?
Czekamy w kolejce do wróżbitki.
Do wróżbitki?
Bardzo sławnej.
To jest nasza szansa.
Hmm?
Muminku, staniemy w tej kolejce i spytamy, jak można się wzbogacić.
Ja tak naprawdę we wróżby nie wierzę.
Właściwie ja też nie. Ale nigdy nic nie wiadomo.
Wejdźcie, młodzieńcy, i uważnie posłuchajcie głosu waszego przeznaczenia. Usiądźcie. Powiedzcie, czy macie jakieś pytania?
T- tak.
Tak.
Na pewno czegoś chcecie, prawda?
Właśnie chcemy się dowiedzieć, co zrobić, żeby się wzbogacić.
To nic oryginalnego, coś poradzimy. Abracadabra, abracadabri, abracadabra, abracadabru, abracadabra. Tak, widzę, widzę!
Ja nic nie widzę.
Cicho, to nie ty masz widzieć. A co pani widzi?
Nic, najpierw musicie mi zapłacić.
A? Nie mamy pieniędzy, proszę pani.
Jak tylko zaczniemy zarabiać pieniądze, wrócimy i zapłacimy podwójnie.
Potrójnie! I niech was dotknie klątwa faraonów, jeśli mnie oszukacie, a więc lepiej uważajcie.
Nie oszukamy, ale powinno wystarczyć podwójnie.
Szkoda. Powiem wam, co widzę. Widzę cień młodej damy.
Młodej damy?
Młodej damy?
Przynosi szczęście, ale strzeżcie się balonu. Balon oznacza katastrofę. I pamiętajcie, ostrzegałam was!
Ech. Jak można się wzbogacić na kobiecie i na balonach?
Może podała nam skróconą wersję, bo jej nie zapłaciliśmy.
Bzdura! Po prostu tylko zgaduje, że ktoś czymś się martwi a, albo czegoś szuka i mówi, co jej ślina na język przyniesie.
Co się dzieje, Ryjku?
Ile ona sobie życzy za przepowiedzenie przyszłości?
Tylko trzy talary.
Co, całe trzy talary? O! O, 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 o!
Dobrze się czujesz, Ryjku?
Muminku, to zupełnie fantastyczne!
Co jest takie fantastyczne?
My, my też zostaniemy wróżbitami.
Wróżbitami?
Widzisz, poprzednim razem żądaliśmy tak niskiej ceny, że ludziom wydało się to podejrzane. Słuchaj, sto osób dziennie to trzysta talarów, dwa tysiące sto na tydzień, tysiąc osiemset, jeśli zrobimy sobie wolne niedzielę, osiemdziesiąt dwa tysiące rocznie, ojejku! Muminku, będziemy bogaci!
Opanuj się, Ryjku!
Ależ to prawdziwa góra złota! Nie marszcz czoła, wszystko jest w porządku.
Nie chcę być wróżbitą, to oszustwo!
Oj, Muminku, a migotce dziś rano bardzo się to podobało.
Ja jej nie oszukiwałem, ja tylko żartowałem.
Więc spróbuj wyglądać i zachowywać się jak wróżbita i możesz żartować sobie dalej.
Ale...
Kiedy zjawi się klient, powiedz dokładnie to, co napisałem ci na tej kartce. Ja zajmę się resztą. Dobra, a teraz już pójdę poszukać klientów.
Nie, Ryjku!
Ach.
Skąd ten pośpiech pali się gdzieś?
No, to tu, proszę wejść do środka. Najpierw oczywiście należy zapłacić.
Co? Ja wcale nie chciałem tu przyjść. Najpierw chcę usłyszeć swoją wróżbę.
W porządku, ale zapłacisz, kiedy przepowiednia się sprawdzi, dobrze?
Chyba tak.
Tak, więc wejdź.
Och, teraz najważniejszy moment.
Słuchaj moich słów bardzo uważnie. Spotka cię jakieś nieszczęście.
Nieszczęście? Jakie nieszczęście?
Tak, no... To jest jeszcze bardzo dziwne, niejasne. Dziwnie.
Jesteś wróżbitą, czy nie jesteś?
I jestem, jestem! Chciałem powiedzieć, że podpowiem ci, mogę ci podpowiedzieć, jak mógłbyś uniknąć niebezpieczeństwa.
Tak, no to może mi to wreszcie powiesz, co?
Nie patrz w górę, bo niebezpieczeństwo czai się na dole.
E, to nie jest zbyt jasne.
Prawda, że nie jest, ale tu jest tak powiedziane.
Gdzie powiedziane?
Nigdzie, nigdzie, nigdzie. Karty mi to mówią. Te karty, o, o te, te karty tak mi to mówią, o.
Dziwne te twoje karty.
Tak, bardzo dziwne.
Za takie głupoty chyba nie zapłacę ani grosza.
Ojej.
No, no i co, no i co? Czego się dowiedziałeś?
Mnóstwa głupot, wielkiego mnóstwa głupot. Nie zamierzam za to zapłacić ani jednego złamanego centa.
Bądź jednak bardzo ostrożny. Przepowiednia jest ważna do zachodu słońca. Ładny dzisiaj dzień, prawda?
Taki sobie założę się, że spadnie deszcz. A!
No, załatwione.
O, o.
Nic ci nie jest? Co za nieszczęście wpaść do dołu!
Powiedział, patrz w dół.
Czy taka była przepowiednia? W takim razie nie masz wyjścia i musisz zapłacić. Muminku, spójrz, Muminku, to był prawdziwy sukces.
Co? Naprawdę nie wyglądał na przekonanego.
Nie, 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 ja go przekonałem. Spójrz na to. Przyprowadzę następnych klientów i będziemy bardzo, bardzo bogaci.
Nie patrz do góry, ale na ziemię, bo tylko tam znajdziesz szczęście i bogactwo.
<laughs> Patrz na ziemię. A? Miał rację.
On zawsze ma rację. Co ci powiedział? Proszę o cztery talary.
Wkrótce niebo otworzy się nad twoją głową.
O, <laughs> on naprawdę ma talent.
<laughs> No, to powinno załatwić sprawę.
Możesz spotkać ducha, ale bądź cicho i nic nie mów. Przede wszystkim nie podchodź za blisko, bo odgryzie ci nos, rozumiesz?
Tak, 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 ale ja się bardzo boję duchów.
Nie, nie bój się, tylko nie podchodź zbyt blisko, dobra kobieto.
Nie powinnam tam chodzić. Ten wróżbita na pewno się myli. Musi się mylić. O! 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 Duch! Na pomoc! Ratunku!
<laughs> Co za głupota! Bać się pomalowanego balonu.
Drżyj, śmiertelniku!
Co to, co to było?
Jak śmiesz straszyć bez pozwolenia?
O, o, o.
Tylko członkowie Związku Duchów mają prawo straszyć innych, a ty do związku nie należysz.
Przepraszam, to się już nigdy nie powtórzy, nigdy!
Oczywiście, takie amatorskie wybryki psują duchom reputację. Za karę będę cię straszył przez cały tydzień, co noc.
O nie, proszę! Jeśli mi darujesz, oddam ci to! Weź, proszę, to mi wcale niepotrzebne. O, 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 boję się, boję się, boję się, boję!
To dziwne, gdzie są wszyscy moi klienci? Gdzie podziewa się Ryjek? O, nadchodzi migotka!
O, to pewnie ten namiot. Dzień dobry. Czy to pan jest tym słynnym wróżbitą?
Tak, bardzo proszę.
To dobrze. Wszędzie pana szukałam. Słyszałam o pana fantastycznych przepowiedniach i o tym, jak wszystkie się sprawdzają.
Dobrze, a co chciałabyś wiedzieć?
Widzi pan, y, zbliża się konkurs kostiumów i zastanawiam się, czy powinnam brać w nim udział.
Konkurs kostiumów?
Tak, ale wcale nie chcę brać w nim udziału, jeśli mam przegrać. Byłoby mi bardzo smutno.
Nie przegrasz, na pewno.
Poza tym muszę mieć jakiś niezwykły kostium, a nie mam żadnego pomysłu. I stąd moja prośba, może mi pan coś poradzi?
Musimy wymyślić kostium, jakiego nikt nie wymyśli. To wcale nie jest proste.
Mm.
Wiem! Może przebierzesz się za syrenkę?
Za syrenkę?
Tak, z pięknymi muszelkami i koralami. Mamusia może zrobić taki kostium.
Mamusia?
Tak, oczywiście, że zrobi. Wygrasz, migotko!
Skąd wiesz, jak się nazywam?
Bo to ja, patrz!
Och, Muminku, to ty? Co tu robisz?
To długa historia. Chodźmy do domu i zacznijmy robić kostium.
Pomożesz mi, Muminku?
Oczywiście, wszyscy ci pomogą. Jestem tego pewien. Trochę muszelek i może kawałek starej sieci.
To brzmi fantastycznie.
Idziemy.
Tak, to bardzo piękna nagroda, a wygrałam ją dzięki tobie, Muminku.
Wiele osób pomagało ci przy pracy.
Tak, to także nasza zasługa.
Ale kostium syrenki to był twój pomysł, pamiętasz? Mówiłam ci, że jesteś dobry w przepowiadaniu przyszłości.
Nie przypominaj mi o tym.
Powiedz, co ty robiłeś w namiocie w tym dziwnym przebraniu?
O!
Co się stało, Muminku?
Właśnie przypomniałem sobie o Ryjku. Jesteś w domu, Ryjku, Ryjku, hej!
O, Muminku!
Co się stało, Ryjku?
Zostawiłeś mnie samego! Duch mnie śmiertelnie przeraził i od tamtej pory nie mam odwagi wyjść z domu!
Duch?
Tak, prawdziwy, straszny duch rozgniewał się, kiedy bawiłem się w straszenie i musiałem mu oddać wszystkie nasze pieniądze.
Rozchmurz się, Ryjku. Idziemy wszyscy na przyjęcie, żeby uczcić główną nagrodę migotki w konkursie na najlepszy kostium.
Dziwnie wygląda.
Jest przebrana za syrenkę, głuptasie!
I dostałam ten naszyjnik w nagrodę.
Czyżby to była prawda? O, migotce dopisało szczęście.
I to wielkie!
Wróżbitka miała rację, kiedy mówiła o młodej damie i szczęściu, tylko że to ją spotkało szczęście, a nie mnie.
A co z balonem?
Zapomniałem, że namalowałem ducha na balonie.
To na pewno zbieg okoliczności. Już nigdy nie uwierzę żadnemu wróżbicie.
Nie, ale z jednym wyjątkiem.
Ryjku, dokąd idziesz?
Wracam do niej i tym razem zapytam nie tylko jak się wzbogacić, ale jak tego bogactwa nie stracić.
Na niego chyba nie ma żadnej rady.
Przynajmniej ma zajęcie, no nie?
Pani wróżbitko! Gdzie pani jest? Gdzie ona może być? Pani wróżbitko! Uuu!
Muminki się cieszą radością i życiem. Muminki.